Ja jestem Wiktoria, a to jest mój pierwszy odcinek z Minecrafta. A tak w zasadzie nie pierwszy odcinek. Któryś tam odcinek z grania na telefonie. No i najpierw pójdziemy spać. Pokażę wam mojego nowego skina, bo zawsze miałam Steve'a. Teraz jest taki. Więc dobra, gramy. Szkoda, że nie można go obracać. To bym pokazała całkowicie. Dobra, mniejsza z tym. Tu już zarosło. Łódeczka. Dobra. Tak, fajna łódeczka. Nie. Okej. Teraz trzcinę sobie zbierzemy. I kaktusa. Przepraszam, że nic nie mówię. Właśnie, zapraszajcie mnie na Facebooku. Okej. Pokażę wam, co ja mam jeszcze w skrzynce od razu. Na razie tylko takie rzeczy. Tak wiem, mam diaksy, ale na razie wolę nic z nich nie robić. Okej, możemy iść i pozbierać trochę rzeczy.
To może teraz tu zaczniemy. No. Okej. To teraz tu. Jak znajdę coś ciekawego, to do Was wrócę. Dobra, znalazłam trochę żelaza, znaczy na razie tylko dwa. O, diaksik. Następny. No, fajnie. O, jeszcze? To nie był diaks, to był emerald. Fajnie. Tu są te. Dobra, chyba na razie wystarczy tego. Pójdziemy odłożyć. I okej, odkładamy. Nawet nie mamy miejsca już. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze skrzynkę.
Okej. I tu ją postawimy. I mam taki pomysł, żeby te, co znalazłam, włożyć do tamtej, a te będą takie, jakie znalazłam tam, a nie w kopalni. To akurat nie znalazłam w kopalni, ale dobra. Okej. Coś jeszcze? To. Jak słyszycie jakieś takie dziwne dźwięki, to przepraszam. To. No to. To. Dobra. Jeszcze tylko gravel. Dirt. Wiaderko. To. Okej, chyba tyle. I tu schowamy. Okej. Zobaczymy, czy z tymi. Chyba mam tylko jedną kurę. Dlaczego? Dobra. Pójdziemy znaleźć jakąś kurę. Chyba że są dwie, a ja o tym nie wiem. Nie, jedna mi uciekła.
No nie, jeszcze deszcz. Tylko tego brakowało. Dobra. Chyba zakończymy na tej górce. Tak, to jest kraniec świata. Chyba na razie zakończymy na tej górce, bo nie mam co robić. Więc dzięki wielkie, komentujcie, subskrybujcie i takie tam. A więc pa!